You're now watching Stal T V.
Jutro od godziny jedenastej do szesnastej mamy trening całego, całej drużyny na czele z Nickim Pedersenem, Hansem Andersenem i Iversenem. Część zespołu wczoraj miała trening. Cały skład nasz polski, Tomasz Gollob, Matej Zagar, Zagara tak liczę jak Polaka, wszyscy juniorzy. Dzisiaj mają lekki trening startowy, tylko nasi juniorzy i Mroczka. Jutro od godziny jedenastej do szesnastej mamy ten trening całego zespołu. I później wszystkie te uroczystości są, o których Państwo wiecie, przepraszam, o których Państwo wiecie. I w meczu, w tym sparingowym treningu punktowanym jedziemy w pełnym składzie, tak jakbyśmy jechali mecz ligowy.
Czy można powiedzieć, że ten sparing z Polonią Bydgoszcz to będzie jak gdyby decydujące, będzie miał decydujące znaczenie w ustawieniu składu na niedzielne spotkanie?
Powiem jeszcze raz, powiem jeszcze raz, o tym sparingu mówiłem już po przyjeździe po, z Poznania, przed ostatnim naszym treningiem w piątek tu na naszym stadionie, przed wyjazdem do Rzeszowa, bo po meczu sparingowym w Poznaniu, widząc to, co się działo w Poznaniu, bo nie patrzyłem na wynik, a patrzyłem zdecydowanie na jazdę zawodników, absolutnie z uwagi na to, że te sparingi nam wyleciały, a druga strona, praktycznie przed meczem z Rzeszowem jechaliśmy tylko jeden taki szalony trening u siebie na torze. Uważałem, że absolutnie jest to niezbędne i potrzebne, dlatego jedziemy w takim ustawieniu, jakbyśmy jechali mecz Częstochową i jadą wszyscy zawodnicy, skład tej siódemki plus Mroczka plus Bartek Zmarzlik.
Można coś powiedzieć na temat zespołu z Częstochowy, no bo postraszyła dość mocno na swoim torze w pierwszej kolejce Unię Rzeszów.
Powiem tak, każdy zespół jest bardzo mocny i w tej sytuacji, kiedy uległo spłaszczeniu z uwagi na K S M, nie ma tych kominów yy, wynikowych z zawodnikami bardzo mocnych, naszpikowanych w składach. Jest to zespół bardzo doświadczony. To, co pokazał w Częstochowie, jechał bardzo agresywnie i trzeba mieć się na wielkiej baczności i być absolutnie przygotowanym na ciężki mecz.
Bo jadą zawodnicy, mając na uwadze zeszły sezon, gdzie jechał w Częstochowie Holta i Davidson, mieliśmy wygrany mecz, ale wiadomo, za sprawą Przemka Pawlickiego, który zrobił nam bardzo dobry wynik. Mam tą świadomość, że tam pracę, którą wykonujemy z Piotrem, przede wszystkim pod kątem naszych juniorów i te rozmowy, które prowadziliśmy z nimi, nie tylko doceniające ich wartość, nie tylko negujące ich formę, bo praktycznie dla nas to była trenerów jeszcze większa porażka, bo jakby nie patrzeć, pierwsza para mistrzowie Polski par, no kompromituje się wręcz w taki sposób, gdzie nie przystoi to zawodnikom o takim doświadczeniu. A późniejsza ewentu- sytuacja Łukasza Cyrana, które, bo ja byłem bardzo blisko, ja, ja sądziłem, że wypięła się linka sprzęgła z dźwignia i to była taka analogia do zeszłorocznego startu w Grand Prix Jansona, gdzie walnął w taśmę. Ale mamy świadomość jedno, że są to doświadczeni zawodnicy, całkowicie inne relacje ich są wtedy, kiedy jadą z rówieśnikami w meczach młodzieżowych, w rozgrywkach młodzieżowych, a co innego, kiedy dochodzi niesamowita presja, jakby nie było inauguracja i tego doświadczenia jeszcze nie mają. Może za Pawłem, ale w przypadku Pawła wiadomo, dojście do pełnej formy yy, taką jak prezentował przed kontuzją, wymaga, wymaga naprawdę ostrych, ostrych manewrów i ostrej jazdy. To jest tylko jedyna droga do wyciągnięcia Pawła do, na ten poziom, który prezentował przed tym feralnym upadkiem. W przypadku Łukasza Cyrana, kiedy dojdzie Bartek, pytanie jest zasadnicze. Czy podejmie to wyzwanie? I pytanie, pytanie, pytanie będzie odpowiedzią, czy podejmie to wyzwanie, a jeżeli to podejmie wyzwanie związane z rywalizacją, to będzie się rozwijał, a jeżeli nie podejmie tego wyzwania, to praktycznie będzie zmierzch kariery Łukasza Cyrana. Taka jest moja diagnoza na, na stan dzisiejszy.
I tym, że nawierzchnia toru jest już dobra, doszła do siebie po tej zimie, po tych remontach. Można z torem zrobić to, co się planuje?
Znaczy, panie Robercie, zapraszam na pierwszy łuk.
A ja się nie znam aż tak dobrze, żeby granulację analizować i tak dalej.
Robiliśmy tak. Zna się pan, zna się, zna się pan bardzo dobrze. Zna się pan na tłumikach bardzo dobrze. Oglądałem pana, ogląd, oglądałem pana rozmowę.
Nie, nie, nie. Na tłumikach akurat się w ogóle nie znam.
Bardzo, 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 bardzo fachowe diagnozy, bardzo dobrze zdiagnozowany problem.
Ale to no, nie, nie, ja, ja mówię o problemie, a nie o tłumikach.
Mamy problem z pierwszym łukiem, bo nawierzchnia jest ta sama, tak samo do, a pierwszy łuk raz, że jest w cieniu, ale druga sprawa jest po prostu zdecydowanie niżej ten łuk w porównaniu z tamtym łukiem A mając świadomość na to, że nie mam wpływu na to, jaki poziom jest wód gruntowych, bo sami dobrze wiecie, że co się dzieje. I dlatego na, zrobiliśmy wszystko, jak zobaczycie, jak wygląda ten pierwszy łuk, jest plastelina, ale ciężko było jeździć na tym pierwszym łuku w piątek, ale wczoraj mieliśmy długi trening i naprawdę już to była taka jazda. Dlatego dzisiaj jeszcze chcemy pojechać tą, żeby to wczuć się w maksymalną utrudnienie, jakie mogą oczekiwać na naszym torze, bo on jeszcze nie będzie tak idealny jak ten drugi łuk. To znaczy praktycznie czwar-, trzy czwarte, trzy czwarte toru.
A to mam pytanie odnośnie Andersena. Rozmawiał pan tutaj z Hansem. Jakie to były natury te problemy tutaj w Rzeszowie i jak, co się stało, czemu tak pojechał?
Dwie takie problemy.
Powiem tak. Ja od zawodnika tej klasy wymagam krótki analiza jest krótka. Mnie interesują punkty, bo to jak, jakby nie patrzeć, to jest ścisła światowa czołówka i ten zawodnik nie zapomniał jeździć. Ale do, do, doprowadziło mnie do szewskiej pasji trzeci bieg, kiedy przyjeżdża, jedzie cztery dwa i praktycznie na ostatnich trzydziestu metrach manetka schodzi, schodzi, popuszcza manetkę i, i kuciapa na kratkach go strzela, no to ja dostałem białej gorączki. No bo tej klasy zawodnik, który walczy dla drużyny, a wie, o co walczyliśmy, bo sami żeście widzieli, mieliśmy spotkanie na murawie piłkarskiej i tam było, ja przedstawiałem koncepcję meczu, założenia taktyczne i każdy z zawodników się wypowiadał również. Nie ukrywam, że podczas tego najmniej mnie do powiedzenia miał Hans Andersen. To mnie mocno, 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 można powiedzieć, no, zaniepokoiło. I praktycznie powiem tak, no, przeszedł obok tego meczu, bo nawet Matej Zagar, który przyjechał z gorączką, z wysoką gorączką, nie stanem podgorączką, ale z wysoką gorączką, walczył na tym torze.
No właśnie taki sam problem był z Hansem i w Gdańsku w dwa tysiące dziewiątym i w Toruniu w dwa tysiące dziesiątym. Tak od dwóch lat można taką zauważyć taką linię pochyłą tego
I dlatego dostał trzy dni na, bo powiedział, jedzie do, ze wszystkimi swoimi silnikami do Bydgoszczy, do swojego mechanika. Przyjeżdża jutro, łącznie z, ze swoim trenerem, z Ashleyem, ale jutro go czeka taka rozmowa, jakiej w swojej karierze sądzę, że nie miał. Bo musimy powiedzieć sobie jasno, za ciężko tutaj pracujemy wszyscy, żeby sobie pozwolić na takie manewry, że będzie kwitowane jazda, wynik drużyny obok z ironicznym uśmiechem na ustach. Ja nie chciałem robić awantury i spektaklu w Rzeszowie nie chciałem celowo, bo było dużo mediów, takich rzeczy się nie robi na pokaz, ale jutro mamy przygotowane takie spotkanie z Hansem Andersenem. Mając na uwadze to, co w listopadzie długo rozmawialiśmy, bo najmniej, najmniej w listopadzie rozmawialiśmy o kontrakcie, ale rozmawialiśmy o wszystkich sprawach tych, które były w Gdańsku, które były w Toruniu. Ja znam opinię również to, co było ze strony duńskiej, od przyjaciół z Danii na temat postawy, takiej osobowości Hansa Andersena. Ale będziemy chcieli wiedzieć wszystko, praktycznie wszystko jutro zdiagnozować i wystawić receptę, bo nie mam zamiaru czekać i to, co pan Ryszard pytał, po jutrzejszym treningu, po jutrzejszym treningu, sparingu zadecyduje, kto pojedzie, chociaż jest wystawione, czy Artur Wnoczka, czy Hans Andersen.
Artur Wnoczka ma szansę realną pojazd w pierwszej kolejce w tym sezonie, czy będzie sparring partnerem na treningu?
Panie redaktorze, powiem tak. Wiemy, jakie są ułomności Artura, bo to nie jest jeszcze kompletnie doskonały zawodnik. Ten zawodnik chce się uczyć i chce się uczyć najlepszych. I jest pojętnym uczniem. Wiadomo, że przez tyle lat kariery jeździł, jeździł, można powiedzieć, w Grudziądzu, gdzie specyficzny tor, specyficzna nawierzchnia. Trzeba go po prostu przestawić na jazdę ekstraligową na ciężkich torach. Największe problemy są z Arturem na dzień dzisiejszy z momentem startowym, z techniką startu, panowaniem motocykla i z dojazdem do pierwszego łuku.
To to jest odpowiedź. Gdzieś to nie
Trener Marek Cieślak nie trenuje zawodników, tylko zbiera zawodników najlepszych, prawda?
Ale najlepszy.
Ale taki problem, ale jeszcze, jeszcze te, to jest problem, poważny problem i to, co było w meczach sparingowych i, i w treningach, ten element jest, można powiedzieć, elementem zdecydowanie do poprawienia, bo to do techniki jazdy na dystansie, do pokonywania łuku, agresywności nie ma żadnego problemu, tylko wiadomo, że w żużlu pięćdziesiąt procent to jest start.
To znaczy, że inni są jeszcze gorsi cokolwiek?